Witajcie padawani! 6 grudnia, Mikołajki i kolejne okienko kalendarza serii Star Wars. Mam nadzieję, że podobał Wam się poranny prezent ode mnie. Może niewielki, ale stworzony na spontanie i od serca. Jeśli jeszcze go nie widzieliście, zróbcie to zaraz po tym filmiku. A teraz, nie przedłużając, zobaczmy, co skrywa dzisiejsze okienko. To już trzecia figurka w tym zestawie. Tym razem jest to śnieżny szturmowiec. Jak wiadomo, szturmowcy to podstawowa jednostka piechoty Imperium. Ci śnieżni byli wyszkoleni do walki na śnieżnych i lodowych planetach, takich jak Hoth, i wyposażeni w specjalny sprzęt chroniący przed zimnem. Żołnierze mieli na sobie pancerze z izolacją termiczną i podgrzewane maski oddechowe zasilane bateriami. Nosili specjalne buty ułatwiające chodzenie po lodzie i masę innych sprzętów przystosowanych do niskich temperatur. Ich charakterystyczne hełmy zdecydowanie różniły się od wersji noszonych przez zwykłych szturmowców. Posiadały mniejsze otwory na oczy, a dodatkowo szyję i twarz osłaniała specjalna plandeka. Figurka uzbrojona jest w blaster E11 i wyposażona w elementy zapasowe. Kolejne okienko już za nami. Następne otworzymy za 24 godziny. Wczorajsze pytanie nie sprawiło Wam żadnego problemu. Dzisiejsze będzie trudniejsze. Wymieńcie zestawy, w których wystąpiła chociaż jedna figurka śnieżnego szturmowca. Przy okazji pamiętajcie, by pochwalić się mikołajkowymi prezentami. Do jutra i niech moc będzie z Wami.